Elo Makro, z tej strony Marcelo, gramy z Papinem w Brawl Stars.
Elo mordeczki.
I w ogóle w Brawl za darmo pojawiła się skrzynka miny, za darmo, <coughs> za darmo, na zdrowie, za darmo, za darmo.
Obsiuch. Dzięki. Co ty mówisz? Gdzie to klikamy?
W sklepie odbierz sobie ty też. I ja puf, klikam to i C, coś dobrego.
Pokaż. Co byśmy chcieli?
U, siedem przedmiotów.
Masz siedem przedmiotów. Dużo, nie?
Co to jest? Nie, słabiutko. Gwiazdor J.
Ja nie mam tego.
Tak nie masz.
Gdzie to jest?
Musisz mieć.
A, bo to mnie...
No i masz za darmo.
Dobra, mam.
Otwieraj, otwieraj. Otwieraj.
Ja mam ile przedmiotów? Dziewięć!
Dobra, masz coś stuwa.
Ej, czemu mam tak dużo?
Masz dużo.
Super.
No, szybciej, skipuj to. Skipuj, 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 skipuj.
Dobra.
I coś masz. I co?
Uuu, jakie kozackie przebranie, widzowie. D J Ems.
Ale ty masz...
A ja lubię grać Ems, ale fajne.
To... Nie daj wyposaż teraz, bo masz lepszego skina do M.
E, tam fajny skinek. To co? Gramy epickie duo.
Jest nowy konkurs. Starcie kolorów, knockout czy gorąca strefa.
Dobra, zapraszasz mnie?
Knockout.
Zapraszaj mnie i jedziemy z tym odcineczkiem.
Daję duo.
Ja sobie mogę chyba pograć na niej. Jaka jest mapa?
Taka fajne.
No, zobaczymy, dobra. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra, ja gram Darylem, bo kupiłem sobie nowego skina za, z, nie za, nie za bli, nie za gemy, bo ja nie kupuję skinów za gemy.
Tylko za blink.
Mhm.
W końcu wykorzystał swój blink. Ja też zbieram blink na, na jakieś, nie wiem.
Ale ogólnie ja y, ten, nie tylko mitycznych i legendarnych się za blink nie daje. To dla mnie w sumie szkoda, bo mityczne i legendarne są najlepsze.
Czekaj, Titox, musimy się trzymać razem. Taka jest chyba najlepsza strategia, żebyśmy się trzymali razem.
Chodź, dobra, wycofuję się trochę. Chociaż i tak mam tyle H P, że mnie nie zabiją pewnie. No ale uciekaj!
Czekaj, ja tutaj chciałem tego bo. To jest za mapa, bo na razie nie jestem, nie wiem.
Fajne! Tu coś jest, coś tu jest.
Wiem, Niko.
Nie, Ali.
Ali.
Dajesz! Celuj się.
<laughs> Dałem mu, ale szkoda, że nie zabrakło, że ten, że nie mógł go dobić, nie?
Dobrze. Zaraz go kilnę chyba. O nie?
Idę ci pomóc.
Daj. Kaktusiki trafiali.
Ja nie mam zasięgu.
To ta nie zginie.
Czekaj, wyłączę Wi-Fi. Dobra. To jest mapa.
Chronię cię.
Aha, dobra, już wiem, jakiej mapie jestem. Dobra.
Serio, tata?
Teraz ogarnąłem.
Ja idę tam na środek, żeby nie było.
Celuję się w jedno duo.
Ja nie umiem grać tym.
Ej, wcelowałem się w jedno duo i zabiłem jednego gościa. Uciekaj tam! Tamtąd uciekaj!
Nie umiem grać na ni. No widzowie. Walcz Titox.
O kurczę.
O Jezusiu!
Jest!
Ale to było!
I tam idź, pójdziesz po to, pójdziesz po to, nie zginiesz.
Dobra.
A może zginiesz, ale trudno.
Dobra, idę po te cubesy.
Nie, albo nie, nie, ja po to pójdę, ja po to pójdę!
Dobra. Nie.
Zginiesz. Żegnam pana.
Dam radę.
Nie, dobrze! Oj, zginiesz. Ale nie, drugie miejsce, drugie.
<laughs> Dobre to było, super, fajnie. Ej, próbujemy. Dobra, zmuliło mi.
Pono, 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 pono. Aha.
Czekaj, bo mnie zmuliło. Nie da rady. Muszę zrestartować Brawl Stars. Ej, ale fajne to było. Nie no, Titox, epicko, uciekłeś tym tym. <laughs> Wy musicie teraz tą akcję koniecznie ocenić od zera do dziesięciu. Teraz.
Słaba. W sensie, no, nie powiedziałbym, że fajna.
E, mi się podobało, słowo nie, fajne było.
cztery, osiemdziesiąt.
A, to ja, czekaj, czekaj, to ja może wezmę innego zadymiarza, bo ty masz sześćset, to ja sobie wezmę...
Ja mam prawie siedemset poto.
Yy, no właśnie, więc to ja sobie wezmę kogoś innego.
Ja zbieram tylko ten, monety, żeby kupić dla niego hiperdoładowanie.
To ja wezmę Jazz. Spróbujemy Jazz.
Ty umiesz, lubisz nią grać i umiesz nią grać?
Nie, ale spróbuję.
A masz na, nią, na, na niej trochę pucharków.
No mam, prawie siedemset.
Poczekaj, sprawdzam. Mmm, też dobrze.
Mm.
Wyszedłem, bo chciałem sprawdzić, ile masz.
A, zacieramy rączki. Będzie się działo.
Też trochę spocone masz?
Nie. Ja nie jestem spocony. Ja jestem spocony gracz.
I też.
Tak to się mówi? Czy na pot? Jak to się mówi?
Jest, prawie dead, prawie dead. Jest!
Dead. Pomogliśmy mu umrzeć.
No pewnie.
Temu też pomożemy.
Czekaj, zabijaj te skrzynki. Skrzynki zabijaj tatuś.
Dobra.
Nie teraz. Nie teraz, bo tu obok nas są. Chcą nas dojechać. Ale, ale się w niego wjechałem.
Dojechaliśmy.
Nie, ja po to nie idę, bo boję się, zginę.
Dobra. No, weź się trochę zrespić, musisz.
Dobra, zginąłem, ale... Nie, nie, nie!
Nie?
Gościu, ty się musisz na wszystko łasić. Za chwilę go zbierzemy, jak ja się odrodzę.
Dobra.
Ale ty cham jesteś.
<laughs> Sorry.
Nie, serio.
Sorry.
Niemiłe to jest.
To nie miało być niemiłe. Patrz, zostawiłem ci tam tutaj cubesa.
Gin teraz, gin teraz.
Tego cubesa. Pod ochroną.
To ja się wklejam na kogoś, bo mi się nudzi. Ty nie, bo ty masz dużo cubów. Nie! No on się uleczył!
Ja wiem.
Ciągle rewajwuje mały koleś. I przez niego zginąłem, że się tak wkleił w revive'ował, no.
Dobra, czekaj. Serio?
Ja tu mam zabijać. Pomocy. Jest. Oj, zginąłem. Ale ci zebrałem dwa cuby. Więc to i tak bardzo było na plus. Mam w ogóle, byłem u fryzjera jakieś trzydzieści minut temu.
Ja masz nową fryzurkę. Aj, widzowie.
Ale to było niefajne, że tak...
Nie fajne to było. Dobra, jeszcze raz.
Że ty tak zrobiłeś.
Ja wiem.
Błąd popełniłem.
No dobra, trudno. Ale teraz nam wyjdzie.
Pamiętajcie.
Live'ik.
Live'ik, live'ik, live'ik.
Nie wiem, lubicie live'y?
Ej, tata, a chcesz zrobić, nie wiem, jakiś, nie wiem, na Discordzie zapytać się widzów teraz, za chwilę, czy chcą na live'a za jakieś, nie wiem, pół godziny i czy chcą live'a pół Roblox i pół Brawl Stars, bo ja chcę takiego live'a nagrać.
Mhm. Możemy się zapytać. Zapytamy się, zobaczymy.
Pewnie jak wrzucimy to, to będzie po live'ie, ale po prostu chcę się zapytać widzów y, na Discordzie i musimy dodać nowe funkcje, czyli czat głosowy, rang, tak, rangi, rangi na serwerze.
Na Discordzie? A to ja nie wiem, jak to się robi.
I to zobaczysz na YouTubie. Jak to jest za pieniądze, to dam ci, pożyczę ci.
<laughs> Pożyczysz mi, dobra.
Bo mi zależy na tym, żebyśmy mieli tyle, y, y, bo mi zależy na tym, żebyśmy mieli po prostu dużo członków.
On tu jest.
Członków. Nie, nie ma go tam.
Nie, tu jest.
Tam jest. Tam.
Tam jest.
Wyżej!
Jeszcze wyżej. Nie wiem.
Wklejam się w niego tu. Oj, to było, to było źle, że się tak wkleiłem.
Gdzie jesteś?
Nie! Wyjaśnili mnie! Nie, nie możesz.
No, tak cię wyjaśnili i mnie też wyjaśnią. A dlatego to tak jest, bo właśnie nie gramy razem.
Kruczek ciebie. I ten Feniks tam.
Dobra, musimy się trzymać razem.
Uuu.
Dobra, Titox.
Pytaj się na Discordzie, czy widzą.
Nie teraz. Teraz będziemy grać.
Nie.
Musimy się trzymać razem. Widzicie, co się dzieje?
Muszę dać, tak, ale muszę dać zagraj ponownie, bo okazuje się, że te misje na tory są tak fajne, że dzisiaj pokażę wam Boombox Chesta.
Nie.
I może wydropię kolejny kolor do skina Poco, a zostały tylko cztery dni.
Nie. Nie.
Czekajcie, pokażę bliżej do kamery. Cztery dni! Idę na środek.
Dawaj. Idę do ciebie.
Pa! No to fajnie, widzimy. Goodbye.
Wiesz, że ja ci pomogę, pomagam, a ty idziesz za każdym razem, kurde, sam. Nie możesz tak robić.
Gościu, to jest tylko gra.
Ja wiem, że to jest tylko gra, tylko fajnie by było grać drużynowo, bo o to chodzi w duo, dlatego ten tryb nazywa się duo.
Puf. <laughs>
Duo. No to nie teraz.
Wytrzymam. Damy radę, nie?
Kurde, ja chcę dojechać do Leona.
Ja też.
Mm. Mm.
No dzięki. Czekaj. Dobra, ja się na niego wklejam, ty mi pomagasz. Okej? Tak robimy?
Mhm.
Tam na niewidce poleciał.
No w końcu.
LOL, jakiś gościu się LOL nazywa.
Lol?
Ja ci zaraz zrobię LOL.
<laughs>
Nie widać mnie.
Ja mu zrobię lol.
O nie, to nie był LOL. To... Teraz LOL.
No patrz, jak go dojechaliśmy.
<laughs> LOL.
O, ale to było mocne. O, myślał, że tutaj nie ma niczego, a tu moja armatka jeszcze działała.
O kurczę, no i dead. Dodamy, dodamy, dodamy.
Patrz, patrz, patrz. Dednęliśmy.
Muszę jeszcze dać dwa razy, trzy razy zagraj ponownie.
Kurczę, mi się tą jazz źle gra. No ale dobra, zagramy jeszcze dwa razy.
Trzy razy.
Trzy musimy? No okej.
Czy mam kliknąć wyjście?
Nie, no dobra, zagramy.
Ale y, po prostu będziemy musieli zrobić jeszcze cztery razy, jak wyjdziemy.
No ja. To dlatego robimy tym jeszcze na tych, co jesteśmy.
Dasz radę. Wygramy w końcu. Chociaż drugie miejsce musimy zająć teraz.
Myślisz? Dobra.
Wygraliśmy już raz, ale drugie miejsce, ale chcę jeszcze raz.
Ja wiem. Teraz, teraz ta gra jest nasza.
Nie, nie idę, nie idziemy na środek, bo tam zawsze najwięcej ludzi się wkleja. Tam, na, tam gdzie Nita.
Dobra. Ale całkiem dobry jest ten Darylem.
Zabijamy ją, zabijamy! Zabijamy.
Nie wiadomo, gdzie uciekła.
Tu jest, w krzakach.
Który?
Idziemy tam na nią. Wklejamy się, nie?
No. On ucieka tu.
Ulta na nią.
Ja nie mam. No pięknie się wkleiłeś.
<laughs>
<laughs> O, widzowie.
Ale takie super!
Super! Nie spodziewałem się tego, że mnie dojedzie czternaście cubesów, czy tam ile on miał.
<laughs> dwanaście, ale zabił mnie i ma czternaście. Ile tam?
Dawaj te cubesy, one są nasze.
Tam było siedem cubesów?
No.
Nie, pięć cubesów.
Dużo miał. Tutaj byśmy mogli dojechać tą Pam.
No to chodź na nią. Za każde czaszki pięć złotych. Za każda jedna czaszka to pięć złotych.
Nie. Byron wrócił, patrz.
Tego Byrona zabiłeś?
No.
Nie idę tam chyba.
Ja też nie idę.
No właśnie, o to mi chodziło. Bo Cordelius znieruchamia, a Jackie dobiła mnie.
No.
Tak.
Ja się odrodzę, poczekam sobie tutaj ładnie przy kampie.
Ej, trzy drużyny, jest o wiele lepiej. Jest! Ej, rzuć im tam armatkę. Idź tam, idź stąd. <laughs> Nie perfekt.
Uhuhuhu, ale dostaliśmy.
No, ja nienawidzę ludzi, którzy dają ci taką emotkę.
Nie, za dużo cubesów. Za dużo cubesów miał. Ale dobra. Gramy. Ma, musimy jeszcze ile zagrać? Dwa razy?
Tak.
Zagraj pono?
To jest po prostu wygraj bitwę. Nie, ale i było też na zagraj ponownie.
No. Dobra, no to gramy. Spoko. Całkiem dobrze teraz nam poszło. Czy nie?
Tak. Ostatnie dwie rundy i kończymy ten odcinek.
Dobra.
Ale muszą być wygrane. Chociaż jedna wygrana.
Musimy dwa razy wygrać.
Nie, chociaż jedna.
Jedna?
Chociaż.
Dobra, chociaż jedna wygrana.
Chociaż.
Widzowie, trzymajcie kciuki mocno.
Najlepiej, żeby były dwie. Tak.
I koniecznie piszcie w komentarzach, z czego chcecie live'y.
Tak albo tak. Ja bym chciał wam robić takie mieszane, ale też bym wam chciał zrobić z Robloxa. Bo wiem, że odcinków z Robloxa nie chcecie oglądać.
No, jeszcze nie jesteście w naszym targecie Robloxowym.
No ale, no dobra, zgadzam się z wami, nudne to jest. Jak, jak oglądałem sam ten odcinek, to już się tak zanudziłem z Robloxa, że ja po dwóch minutach nie dałem rady już tego oglądać.
<laughs> Serio? Nie. Nie. Nie bądź taki surowy, no coś ty.
No tata, ja zacząłem nagrywać, jak miałem jakieś sześć lat.
A to mówisz o którym Robloxie?
Tym y, y, nowym, nie tym starym.
A.
Ten stary to był Sigma.
No.
Kleiłbym się na kogoś tam. To był zły pomysł, bo chciałem zebrać Cuba, ale mi nie wyszło.
Mm. Czekaj, ja się tu wklejam.
No i Eze.
Yeah, mamy to! Dawaj, oddawaj moje cubesy!
<laughs> Dosłownie. My tu atakujemy! Godzilla, Godzilla, Marcelilla, Godzilla.
Ty, on nasze cubesy wziął. Oddaje nam cubesy?
Nie. Ale widziałeś, jak tak przez wodę tak pięknie poleciałem?
No.
Tata. Uuu, pomogę ci.
Dzięki.
Wiesz, że uratowałem cię? Tak to byś zginął.
Wiem. Wiem.
Tu jest. A pięć drużyn, awkujemy sobie.
To jest nasza armatka. Poczekamy sobie.
Tata, ty nie jesteś w krzaku! <laughs>
Nie jestem w krzaku? <laughs> Nie byłem w krzaku, bo ja byłem przynętą.
Ej, to Sigma jest.
No.
A to bot. Ty bądź, ty jesteś przynętą.
Jestem przynętą, że jestem sam niby, patrz.
Ty...
Tak sobie tutaj taki rycerzyk stoi.
<laughs>
Hopsa, fa, chodźcie, nie bójcie się nas.
Ciebie tylko.
Mnie.
Tylko ty tu jesteś.
No tak, bo przecież jestem przynętą.
<laughs> Tam jest gościu!
Bierz te cubesy, to są nasze cubesy.
Moje! O nie.
Wracaj.
Tam jest y, gościu, ale wiem, że tam jest gościu.
Kurczę. Ale ja mam chyba miał ulta akurat. O, dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Pięknie. Wracam. Ulce. Ulce od razu.
Help me, help me, help me!
Ulce od razu.
O nie. Oh no, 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 no. Dead.
Coś ty.
<laughs>
A! <laughs> Dobra, drugie miejsce. Było dobrze.
Hej. I patrz, mówiłem ci, że mamy też na zagraj ponownie.
Jedziemy jeszcze raz.
Ostatni raz.
Dobra, dawaj, ja mam siedemset puszek już na... Yy, co to jest?
Ale fajnie by było, gdybyśmy widzowie zro...
Jessie?
Tak. Fajnie by było, gdybyśmy zrobili jeszcze jedną wygraną.
No, widzowie, to byłby sztos wtedy odcinek.
Chociażby. Bo jest piętnaście minut odcinka.
trzynaście, piętnaście, no.
piętnaście.
Yy, fajnie było, jakbyśmy grali. Super.
Gram pensilem.
Da się?
Da się.
Co ty mówisz? Grasz, grasz z Pencilem?
No da się, tylko no tak jakbyś na Procreate rysował.
No coś ty.
Tylko muszę jedno, tylko będę się poruszał pensilem.
Fajnie. Weź się trochę po prostu się, plecki.
No dobra, będę się poruszał pensilem.
Nie.
Tak.
Yy, no da się. Prawda, widzowie? Da się wygrać pensilem.
Ej, próbujemy?
No.
Sprawia mi to troszkę problemy ten pensil. Bo powiem szczerze, że jak jedną rękę mam dalej, a jedną bliżej, to jest dziwne, więc odkładam pensila.
Ej, Jessie zadaje cztery tysiące?
Dużo?
Nie.
Nie no, niemożliwe chyba. Pana Leona chodźmy.
Idziemy na niego, no.
Ja tu kampię.
O, bo on też tu kampi, patrz, tu jest.
Tak jakbyś był sam.
Marcel! To jest zły pomysł, musimy uciekać.
Ja, ja uciekam, idę na środek, bo tam były wszystkie drużyny normalnie.
Dokładnie.
Albo chodź tam, tam, tam tutaj, no.
Gdzie? W prawo? Dobra.
Tutaj, o tutaj, żeby wiesz, żeby ja chcę się oddalić jak najmocniej od tamtych ludzi.
Ale co tu robić? Ale patrz, chodź tu.
No dobra.
Mamy przynajmniej całą strefę pod kontrolą. Ty, już wybili się.
Easy peasy.
Eee, była najnudniejsza gra ever chyba. Kampimy. O.
Tak.
Idą tu. E, nie mamy szans, za dużo cubesów mają.
No. Nie, u, chodź, idź mnie ulecz, uciekaj. Idź mnie ulecz.
To są boty.
Nie!
<laughs> Nie. Dobra, widzowie.
Ale nie. Tata, poczekaj chwilę.
To co, jeszcze raz zagramy.
Nie.
Nie?
Po prostu chcę odebrać boomboxa!
Okej, odbierzesz go? Dobra. To taki będzie finał odcinka. Trzymajcie kciuki mocno.
Boom, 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 boombox.
A co byśmy chcieli? Chcielibyśmy jakiś kozacki skinek.
Ko- ja chcę kolejnego skina do Poco.
Dawaj.
<laughs>
Nie, niestety, nie tym razem.
Ale czekaj. Mamy Maxa Jetpacka. Widzowie, kolejna moc na maksie.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mocy na max levelu.
Ty, super masz. Żółwik.
I to jest chyba mój ulubiony na razie tryb, bo, yy, wydarzenie. Sześć! Kolekcja!
Czekaj, ja też mam do odbioru.
Sześć!
Coś.
Ale to nie, chyba nie boomboxa.
Zobaczymy.
Nie masz boomboxa, no.
Nagrody storu. Zobaczymy jeszcze.
Nie masz. Masz!
Mam boomboxa? Sześć!
Sześć! Będzie coś sto, stuwa.
Dobra, klikaj.
Dajesz, razem.
To klikamy.
I co? O!
Jest!
To jest?
Eee.
Um, ja tak średnio ją lubię. No ale dobra. No nic. Fajny, fajny, fajny odcineczek. Dzięki widzowie, że byliście i koniecznie zostawiajcie łapeczki w góry, subskrypcje i widzimy się na live'ie, shortsach i innych odcinkach.
A mordeczki.
Pa mordeczki, cześć!